Cześć, mam na imię Seweryn i witam Was w pierwszym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj zrobimy prostą rzecz z fajnych rzeczy. I oto zrobimy taką oto doniczkę i będzie nam potrzebny klej, nożyczki, patyczki i też taka tasiemka. No i oczywiście jak to też flamaster. I dzisiaj, teraz akurat zaczynamy do. I oto będzie nam potrzebny taki patyczek. I chcemy zrobić taki wzór na patyczku. Potrzebny nam będzie jeden flamaster o jednym kolorze i malujemy go w taki sposób. I malujemy kolejnym flamastrem. I jeszcze kolejnym i tak do całego końca. I chcemy, żeby ten patyczek ładnie wyszedł, to robimy go starannie. No i teraz robimy razem z nami. No i oczywiście jest
Ja dużo. Ja chyba zrobię tylko jeden.
ze mną siostra o imieniu Hania i też z nami maluje, która dopiero ma 3 lata i będziemy tak malować cały czas, aż skończymy patyczek. I tak następny patyczek, żeby zrobić tak cały, cały słoik. I jeszcze potrzebny nam będzie słoik, pusty słoik przezroczysty.
A dasz
I chodzi nam tylko o to,
Daj.
żeby wyszedł ten słoik najstaranniej jak możemy. I nagrywamy ten filmik, żeby się nie nudzić w domu. Tak to powiemy.
Więc już zrobiliśmy, pokolorowaliśmy całe patyczki w ten sposób. I teraz, jeżeli chcecie, to możecie wziąć klej na gorąco, żeby wziąć słoik i przykleić wszystkie patyczki, żeby obkleić ten słoik dookoła. I jeżeli macie klej na gorąco, to proszę weźcie, a jeżeli nie macie, to możecie wziąć taki normalny, żeby się kleił. I teraz zaczynamy do klejenia słoiku. Tak wyglądają nasze słoiki, tak wygląda nasz słoik, kiedy był ten czas na robienie słoiku. Ten słoik robiliśmy z moją siostrą i moim tatą przed filmem.
Piszcie w komentarzach, jakie wy zrobiliście słoiki. Możecie w nich trzymać ołówki, gumki, nożyczki i też długopisy. A nawet też posadzić tam kwiat, tak jak zwykłe kwiaty. No i to by było na tyle z naszego odcinku i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć! My użyliśmy oto takich szpatułek, które używa doktor. I te szpatułki kupiliśmy przez internet, ale jeżeli nie macie takich szpatułek, spokojnie, nie martwcie się. Możecie wziąć kartkę papieru i wyciąć paski. I możecie zrobić szpatułki tekturowe. No i możecie robić doniczkę. Najważniejsze jest to, żeby na stół podłożyć kartkę papieru. Ale chodziło mi o to, że moja siostra chyba nie podłożyła tej kartki papieru. Bo zobaczcie, co ona zrobiła. Najlepszy jest klej na gorąco, ale uważajcie, żeby się nie poparzyć. Ale niestety my nie mieliśmy tego kleju, więc użyliśmy takiego kleju uniwersalnego, który mój tata miał w warsztacie. Pamiętajcie, żeby zapytać rodziców o zgodę, żeby pozwolili Wam wziąć nożyczki, klej lub inne niebezpieczne przedmioty, a najlepiej, żeby rodzice zrobili tą pracę razem z Wami. Cześć!